Cześć, z tej strony WOJO YT, to jest kolejny odcinek gry SCP Sekretne Laboratorium.
Kiedy Hubert Moszka zrobi update?
Więc czekamy.
Poprawię cię, kiedy zrobi działający update.
A no, +1.
No, <laughs> jak wyjdzie nowy odcinek bomby.
<laughs> Jak auta zaczną latać.
Dobra, powodzenia.
Jak auto zacznie latać, no.
Jesteśmy naukowcem.
O, naukowiec, fajnie.
No.
Dobra. Ulepsz karty na maksa, to jest najważniejsze.
Dobra.
No i broń musimy jakoś mieć.
Ja ulepszę do trzeciego poziomu.
Gdzie jest ulepszarka?
Blisko powinna być.
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T-minus 15 minutes. All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
Gdzie jest ulepszarka?
Od razu tego, od razu będę miał...
Naukowca.
Nie, mi się wydaje, że nie naukowca.
Naukowca, uwierz mi.
dobra, Niech będzie 1-1.
Nie kraść.
Idę stąd. Przyjacielu, otwórz. Otwórz, przyjacielu.
To jest śmiech.
A jednak nie.
Karta mi znikła.
Bo spaliłem kartę XD, beka z was.
Kto mi ukradł? Jezus Maria.
Dobrze, nasza, tępimy gnidę.
Głupki. Oddawaj. Się nie robi.
Złodzieje!
Zostaw to. Co?
Nie masz honoru.
Aha.
Albo oddajesz, albo nie masz honoru.
On ci tego nie odda. Dobrze ci tak.
Dobra, uciekamy.
Ej, masz kartę, naukowiec? Zabrali mi.
Ma ktoś z was kartę?
Ktoś, jakiś głupia klasa D mi ukradła.
Ja też miałem kartę.
Otworzyć ci?
O Boże.
Cześć.
Zabij mnie, nie...
Otwórzcie to! Aj, dobra, weź już mnie zabij. Lasek tak po prostu.
Dobra, Maślanka. Weź go zgoń.
Oj.
Ja to ja.
Przerąbane. A mogłem tam zostać. Niby jest przyjemny.
O Boże,
Ale
Taka.
najgorszy kombo.
po prostu to jest najgorsze.
Dla nas, dla sypków najlepsze. PC, łysy i mrugacz.
No, spać.
Patrz, mam tabletki. Dobra, chodź po broń.
Dobra, ktoś tu był.
No weź sobie broń.
O, to jest cacuszko.
No, ktoś tu był, bo... Ej, weź sobie flesza drugiego jak chcesz, bo... Ja sobie wziąłem zamiast czapeczki, <laughs> hehe.
Nie potrzebuję granatu.
Generator malfunction detected.
Ktoś jedzie chyba. Celuję na...
Był jakiś komunikat, ja go nie zrozumiałem, co on tam mówił?
Nic, czekaj, poczekaj, poczekaj. Przecież, ej, a my włączaliśmy windę?
Xboxa zespół. Dobra.
Nice.
See ya.
<laughs> Nie wiem.
No właśnie, ej, no to mamy przypał.
See you. Dziwne to.
Suń się.
Pojechali jako albo ona zespół.
Witam, witam.
O.
Na wszystkich czekamy w windzie.
Tam.
To nie odjedźcie bez nas.
Na wszystkich czekamy.
O.
Za honor, ludzie. Za honor.
Nine.
Nie gadajcie przez interkom, jest dwóch ochroniarzy.
Witajcie, przyjaciele.
O, dzień dobry, tam masz ten gate'a.
Zaraz Badajcie, bo śmierdzicie.
ATF-y. Zabijemy ich.
Strzelam z gazu.
Trzeba tutaj czekać. O nie, uciekać! To chyba bomba atomowa.
Wybuchną nas!
Musimy być na dworze.
To wyłączyć trzeba.
Albo uciec.
Buga, buga, pali szluga.
Do wyłącznika chodźcie.
Jesteśmy bezpieczni. Można to albo wyłączyć, albo zostawić, jak wybuchnie.
Gdzie to było?
Detonation cancelled. Restarting systems.
Okej.
Uratowani!
Witam, witam. Ja mam kartę. <laughs> Ale beka z was. <laughs> To cześć. O Jezus. O Jezus. Co tu się dzieje?
Nie wiem, szybka gra po prostu.
Nie, zamknąłem 7 KS-ów w tym Warhead Roomie na zewnątrz.
Kolejna runda.
Po prostu 7 chaosów w tym Warhead Roomie na zewnątrz, tym 2 na 2 metry i akurat koniec rundy był.
Fajna runda była.
Dla mnie przyjemna.
Bardzo.
Lasza, ty uciekłeś?
Nie udało się.
Według mnie moja najlepsza runda to jest.
A mówiłem ci, chodź uciekać.
Powodzenia. Powodzenia.
Oj. Chyba słyszałem pieska. Ciekawe, że to naukowców się da ulepszyć. Tam ten piesek jest. A ja nie wiem, jak się kłócę. Nie. Oj, oj. Ginę bez szans jestem. Aj. Bez szans byłem teraz.
Serio myślisz, że jestem debilem?
Kuźwa.
Co? Jezu, jaki zasięg!
Też mnie to dziwi, ale... SCP SL działa!
Hubert Moszka, please fix.
Oh yeah!
O nie, Class D Revolution. Trzy klasy ze zbrojami.
Gdzie?
Dlaczego to
O Boże, ej, to naprawdę źle.
Ha!
O kurde.
A nie, są cztery klasy D, o Boże.
Ja pierdolę.
No z piątką, Boże.
Niestety na amunicji.
się dobijać.
Nie mam amunicji.
Mam flesza.
Kto ma granaty?
Ja mam dwa.
Szkoda, że nie mają komputera.
On tam kampi, mogę otworzyć.
Nie, dobrze, bo by By zabił tę klasę D.
tutaj i go zabijemy.
Ale chyba klasę D by go prędzej zabiła.
No, dobry plan, ale czy wypali?
Raczej nie, ale dobra.
wiem, no, trzy granaty naraz rzucić, to mu zabierze wszystko. Ale on to wszystko słyszy.
Właśnie.
No.
Nic nie słyszałeś.
Zresztą i tak mam flesza. Mimo że to słyszysz.
Kto otwiera? A ja rzucam flesza.
Dobra, zabijamy klasę D.
Ja mam kartę o 5. Ja mam tylko.
No to otwieraj.
I chyba dekontaminacja zabije lub pies.
Tylko nie granat do windy.
Dobra, dobra.
Do ataku! Dobra, porucznik, idziemy.
Nie brać.
Czekamy na każdego.
O, żyjesz, dobra.
Na każdego czekamy.
Tak.
Ale tu ciemno.
No stary, moja latareczka ojaśnia.
Idziemy nie bratników.
Daj ktoś skuwarkę, jak ktoś ma.
Dobra, nie ma granata w windzie, dobrze.
Dobrze, już jakiś plus. Interkom daj jakieś mówienie. Jest heavy, tam jest chyba.
Dobra, to jest checkpoint.
Polska górą!
Piesek!
Jesteśmy tu bez...
Kto odbierze apteczkę, niech sobie
Daj aptekę, daj aptekę.
Weźcie sobie.
Ej, ej, ej! W 049 jest taka mała zbrojownia.
Ej, to prawda.
Może wchodzimy tam.
Mam kartę, więc możemy przejść.
Dobra.
No jak on to widział?
Będziemy mieli amunicję.
Broń.
9 czytuję.
Ej, może ktoś tam być.
Więc uwaga, trzymajcie się na baczności.
Broń, trzymajcie broń.
Otworzycie mi to?
Dobra, korzystaj mądrze.
Dzięki.
O, amo, amo! Uf, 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 uf. O! Mam amo.
Oj, dajcie aptekę.
O, granat!
Masz apteczkę.
Nie wiem. Nie ma
Słuchajcie, myślę, że możemy dać sobie radę.
Weź otwórz, zobacz, czy ktoś tam jest. Nikogo nie ma.
Ja idę po mikrohida chyba.
Trochę F.
No. Ale dobra, te trzy mają już loa.
Ale jednego ubiłem trochę.
No ja też.
To przynajmniej coś.
No siema.
O nie, te klasy D dalej żyją.
Naprawdę? O Boże! Teraz idą
Nie, te klasy Revolution.
Teraz idą zabijać plagę, Boże. Jak smutno.
Pewnie zginą od piesków, ale let's see.
Było śmiesznie. Ale to prędzej te klasy D by chyba zabiły tego psa, mam wrażenie.
H w języku hiszpańskim jest nieme.
Nieme, w języku hiszpańskim jest nieme. Widzisz, a ignorujesz.
On się inaczej dokładnie dał, czekaj. <clears throat> Wyobraź sobie, kurwa, że H w języku hiszpańskim to mózg Moniki. Nie istnieje, kurwa! Nie czytasz go! Takim głosem desperata trzeba to mówić. Bo on to gada takim głosem desperata.
Chodźcie za mną. Za gate'em jest SCP. Za gate'em jest pies.
Dwa pieski są.
Evacuation protocols until an MTF squad reaches your destination.
Nie otwierać gate'a, tam jest pies.
Awaiting recontainment of 2 SCP
Nie otwierać?
To
Tam jest
subjects.
ja idę gejtem,
pies. Jedziemy!
O, oczywiście, tradycja, tradycja.
Nie! O, ale fajne karty. Ale fajne karty. Uuu. Gdzieś tu był jakiś fajny pistolecik.
Granat w windzie. Nie no, fajnie.
Gdzie był ten pistolecik? Słabszy pistoleciku, oświeć mnie. O, od razu lepiej.
Siema.
Siema, był granat w windzie, hehe.
H, XD, śmieszna beka.
No. To dwa pieski.
Niestety, dupak umarł przez pieska.
Light containment zone is locked down and ready for decontamination.
Lub jaszczura, jak kto woli.
The removal of organic substances has now begun.
Security Containment Protect ucieka. No i po MTF-ie. Jak dowódca MTF-ów.
MF.
Dobrze!
Kto rzucił granata do windy?
Oj, oj, oj.
O! Zmartwychwstanie.
No muszę dwa pieski. Idziemy zabić tamte dwa pieski?
Dobra, on zabije dupa.
Halo?
Pablo, zabijamy czy nie?
Widzę, to jest jaj.
Zabijamy.
Z ciebie jest. Siema Wojtek.
Nie gryź mnie, Teo, Teo, stój. Ja ci nie strzelałem, oni ci strzelali.
Jeszcze jeden sojusz. Wredne szmaty.
Nie strzelaj
Strzelaj do mnie tu! Ziomek.
Help me please. O, ale S, pierwsza byłam.
O,
Ale S z wami.
Teo, dlaczego mnie zabijałeś 20 razy?
Ale zdrajca
Bo mi się tak napatrzyłeś, myślałem, że to nie jesteś ty.
To chyba jeszcze dwie na okna. Już się kończysz.
Dobra, siema, ja spadam, jej gry.
Chcecie usłyszeć kosiarkę?
Będę jeszcze pewnie potem.
Fajna runda była.
Czy ten Stefan ma tego moda, który sprawia, że im mniej punktów zdrowia ma 9 9, tym więcej zadaje obrażeń i porusza się szybciej, czy nie?
Powodzenia mojej gry.
Powodzenia.
Powodzenia.
O, super.
I też jest najgorzej, ja aż tak bardzo tej mapy ja nie znam. Ja ledwie 7 godzin grałem na grze. Na przykład mnie musiał zabić.
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
A Adwes, gdzie ty jesteś?
Otwórzcie ulepszarkę.
Wyjdź stąd.
Spoko.
Tylko na chwilę.
Czekaj, co? Czemu wy to zrobiliście? No to pa. Ma być na 1 na 1. Czekajcie chwilę.
Czemu mi ukradłeś? Kto ma drugą kartę?
Weź się nie kradnijcie, proszę.
Ale jakiś głupi typ mi ukradł. Tracił honor.
Jak to Poczekajcie chwilę.
To mi ukradł.
Poczekajcie chwilę, dobra?
To mi oddaj.
Mhm.
Brawo.
Mnie.
Nie, a nie, to Rex.
Wypuść Ziomek!
Chodź.
Nie będę tam szedł, tam jest potwór!
Jaki?
Właśnie nie wiem, ale słyszałem potwory. Słyszałem z bodajże.
1, 7, 3? Mrugacz?
Chyba tak, nie jestem pewien.
No to ja mam flaszę, to chodź, idziemy.
Nie, ja nie idę! Jak chcesz, to możesz...
Albo idziesz, albo giniesz.
Dobra, dobra, ale jak będę miał iść pierwszym, to wolę umrzeć od ciebie niż od potwora. Najwyżej.
Ojej.
Jezu, musisz mi psuć gierkę, co nie? Musisz. Musisz ty SPC. Tam jest 012.
Wiesz, gdzie jest ulepszarka?
Aha.
Wiesz, gdzie jest ulepszarka?
Nie wiem. Ja znalazłem 012 i jeszcze ten. Szafki znalazłem w VT. I tyle. 012 i pistolet.
Dobra, to chodź.
Który wziąłem i rozbroiliście mnie. Abym was nie zabijał, abym nawet nie mam szans. Tam nikogo nie ma chyba.
To dobra, w taki sposób kończymy to.